Cześć, witam Was w kolejnym filmiku. Ja jutro wyjeżdżam na wakacje, na ferie na tydzień. I moje szyszki jadą do mojej koleżanki, która również ma szynszyle i będzie się nimi przez ten tydzień opiekowała. I chciałam po prostu Wam to pokazać, jak je przygotowuję. I pierwszą rzeczą, którą zrobię, to posprzątam im klatkę. Klatka jest już posprzątana, jeszcze tylko muszę włożyć miseczki i kulę z sianem. Ale to jak dopiero szyszki wrócą do klatki. A teraz pokażę Wam, jak przygotuję transporter na drogę. Tak jak już Wam pokazywałam, to jest mój transporter i wiem, że on jest troszkę za mały na dwa szynszyle, ale też ja dużo z nimi nie jeżdżę, tylko co do weterynarza. A teraz to jest ile? 30 sekund drogi, bo my jesteśmy sąsiadkami, więc gdyby było ciepło, to bym mogła pójść na piechotę, ale z racji tego, że jest bardzo zimno, bo jest około minus 15 stopni, to dlatego trzeba taki transporter dobrze przygotować. I będę tutaj wkładała sianko i to jest jakieś takie siano, takie słabe, sklepowe, taka bardziej słaba bym powiedziała, ale ja tego nie daję szynszylom do jedzenia, tylko kupiłam właśnie takie tańsze, żeby włożyć transporter, jak jest zimno. Bo takie siano, kiedy włożymy je w transporterze, daje ciepło szynszylom, mogą się w nim troszkę zakopać i wtedy czują się po prostu bezpieczniej. I tak się to prezentuje. Tutaj mamy taką warstwę siana i do tego mam jeszcze kocyk. I tu mam jeszcze właśnie ten koc, którym w drodze będę okrywała szynszyle, żeby było im jeszcze cieplej, bo nie chcę, żeby się przeziębiły. I właśnie to jest przygotowany transporter i jeszcze chciałam tutaj wspomnieć, że gdy jedziemy w dłuższą drogę, to warto wziąć również ze sobą poidełko. Ja już spakowałam szynszyle do takiej siatki i teraz Wam pokażę, co tutaj jest. Oprócz tego, że to są dwie paczki ziół, które zamówiłam dla mojej koleżanki, to muszę jej je zanieść. To dla moich szynszyli. Ostropest i tutaj są wszystkie rzeczy do żywienia. Jedne ziółka, drugie ziółka, malwa, tu jest karma i tu mam jeszcze takie woreczki, to Wam pokażę. Tu mam patyczki, tu jest sepia, tu jest troszkę suszonego nagietka i topinambur oraz cykoria.
A tu pod spodem w takiej siatce oddzielnej mam sianko zapakowane i tu jest jeszcze taka kartka, w której zapisałam mojej koleżance właśnie wszystko dotyczące szynszyli, czyli ile łyżek karmy na kolację, na śniadanie i te inne rzeczy. Ja jeszcze dodatkowo do transporterka włożyłam taki kocyk, to jest tak naprawdę hamaczek, tylko pod spodem ma te wszystkie zapięcia, żeby im było jeszcze cieplej i milej w środku.